Pani prezydent Beata Klimek pięknie nawiązała do tego, co ma się wydarzyć za chwilę. To ważne, żeby miasta średniej wielkości mówiły jednym głosem i wspólnie dbały o swój interes. Dlatego chcielibyśmy dzisiaj naszym gościom zaproponować podpisanie Deklaracji Ostrowskiej. I w tej chwili poproszę panią prezydent Beatę Klimek o odczytanie tej deklaracji.
Postaram się zrobić to najlepiej, jak potrafię. Drugie spotkanie progresywnych prezydentów i burmistrzów. Deklaracja Ostrowska. My, burmistrzowie oraz prezydenci miast, w roku 25-lecia odrodzonego samorządu terytorialnego podkreślamy, że będziemy jednoczyć nasze wysiłki i starania w celu wspierania i upowszechniania idei samorządowej. Deklarujemy, że przy pomocy naszych wspólnych, progresywnych działań, wymiany dobrych praktyk i doświadczeń będziemy dążyć do jak najlepszego postrzegania naszych gmin przez mieszkańców. Wspólnie dostrzegamy potrzebę zwiększenia partycypacji mieszkańców w funkcjonowaniu wspólnot samorządowych. Uważamy bowiem, iż większe zainteresowanie obywateli sprawami lokalnymi przyczyni się do wzrostu potencjału naszych gmin oraz kapitału społecznego. Jednocześnie na niespełna miesiąc przed zbliżającymi się wyborami parlamentarnymi apelujemy do komitetów wyborczych partii politycznych oraz naczelnych organów administracji państwowej o zaniechanie pozbawionej wartości merytorycznej walki politycznej. W toku trwającej kampanii wyborczej proponujemy natomiast zwrócenie szczególnej uwagi na aktualne problemy i narastające dysfunkcje samorządów terytorialnych. Oczekujemy podjęcia rzetelnej dyskusji o pomysłach mogących poprawić ich obecną sytuację. W szczególności apelujemy o wypracowanie rozwiązań prawnych gwarantujących zapewnienie samorządom adekwatnych środków finansowych pokrywających koszty realizacji zadań zleconym nam przez państwo.
W tej chwili poprosimy wszystkich z Państwa tutaj kolejno do stolika i będziemy prosić o podpisanie tej Deklaracji Ostrowskiej. Zrobimy to w takiej kolejności, jak prezentowaliśmy Państwa, czyli zaczniemy. Dobrze. Robert Biedroń, prezydent Słupska. Fierek, burmistrz Czerska.
Mateusz Klinowski, burmistrz Wadowic. Beata Moskal-Słaniewska, prezydent Świdnicy. Grzegorz Sapiński, prezydent Kalisza. Monika Trzcińska, burmistrz Braniewa. I gospodyni dzisiejszego spotkania Beata Klimek, prezydent Ostrowa Wielkopolskiego.